Cześć, witam wszystkich widzów kanału Fotografia jest Fajna. Dzisiaj będzie film o motywie, wykorzystaniu motywu. To jest tak, że pewnie większość wie, ale może nie wszyscy, o tym, że ja równolegle prowadzę kanał o fotografii analogowej, gdzie przede wszystkim zajmuję się recenzjonowaniem aparatów fotograficznych. Oczywiście tych najnowszych, ale takich starszych, różnych. Część z tych aparatów dostaję od widzów kanału, znaczy dostaję, pożyczają mi, za co im bardzo dziękuję, ale dzięki temu, znaczy nie, ale przez to mniej więcej co tydzień robię innym aparatem analogowym zdjęcia. Innym aparatem. Czyli co tydzień mam nowy aparat. Powiedzmy nowy, stary aparat, ale dla mnie jak nowy biorę i muszę zrobić nim film. Żeby móc go zrecenzjować, daje mi to to, że po pierwsze obmacam go, czyli zrobię zdjęcia, gdzie aparat na pierwszy rzut oka wygląda, że wow, będzie fajnie, ale po zrobieniu zdjęć mówię, kurde, no fajnie, fajnie, ale robi nim się ciężko, albo niewygodnie, albo w ogóle coś tam. No i też trzeba sprawdzić obiektyw, jak ten obiektyw rysuje. Ja mieszkam pod Pułtuskiem, znaczy w tej chwili jestem w Pułtusku, oczywiście. I tak szukałem miejsc. No, raz w tygodniu muszę wyrobić jeden negatyw. To czasami jest negatyw średnioformatowy, czasami duży, znaczy czasami mały format, w związku z tym wtedy tych zdjęć jest jeszcze więcej, ale raz w tygodniu muszę taki negatyw zrobić. W związku z tym szukałem w okolicy czegoś ciekawego. Zaczynałem pierwsze zdjęcia od lasu, robienie widoczek, las, ale tam nie można było pokazać tej właściwości, niektórych właściwości i aparatu, i obiektywu, więc stwierdziłem w pewnym momencie, że to powinno być miasto. Objechałem wszystkie miasta. Uczciwie. Wszystkie miasta ode mnie w odległości, za wyjątkiem Warszawy. Warszawa jest tak mniej więcej 70 km, 60. Więc wszystkie miasta w granicach 40-50 km objechałem i najciekawszym, najbardziej, nawet może to jest złe słowo, bo ktoś powie, ale moje miasto też jest ciekawe. Najbardziej fotogenicznym jest Pułtusk, a zwłaszcza bazylika. To, co za mną, to jest bazylika w Pułtusku, której jakieś... Pokażę wam zdjęcie. Znaczy ja mam papierowe zdjęcia. Papierowe zdjęcia mam. Ho, ho. To się nazywa chyba już... No nie wiem. W każdym razie pokażę wam zdjęcie, które zrobiłem tutaj jakieś 2,5 roku temu. Mam Miyą C220, wspaniały aparat, taki duży. Trzeba było oczywiście światłomierzem zewnętrznym zmierzyć światło. Ja wybrałem to, ustawiłem to tak. Natomiast tak to pokazuję, czyli to zdjęcie. Natomiast Dorota, muszę przełożyć go na koniec. Natomiast Dorota obrobiła to zdjęcie w całkiem inny sposób. Robiła go w jasny sposób, aczkolwiek patrząc na cyferkę tą 0, która się znajduje z boku, to jej Obrobienie zdjęcia jest właściwsze. To nie jest grafika komputerowa. O nie, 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 nie. Ktoś, kto robił zdjęcia prawdziwe takie na powiększalniku, gdzie masz tutaj, tu wkładasz negatyw, tu wkładasz negatyw, tu ustawiasz, tu masz guzik, odliczasz czas, on świeci, to wie, że zrobienie jaśniejszego i ciemniejszego zdjęcia pod powiększalnikiem to jest no, jako taki łepek, chodząc na kółko fotograficzne w wieku, nie wiem, 12 lat, robiłem już takie rzeczy, więc dzisiaj, no bez przesady. Trudniejsze rzeczy później się robiło. Natomiast zmiana naświetlenia to nie jest grafika. To jest tylko wywołanie zdjęcia lub edycja. Edycja, szukam słowa, które by mi pasowało, własna, o, interpretacja. O, szukałem, interpretacja zdjęcia. W związku z tym to z Doroty zdjęcie w sumie bardziej mi się podoba. Bardziej. I to jest dokładnie, jakby popatrzeć, to jest ten kawałek muru zrobiony z tamtą wieżyczką, tu ten kawałek tego murka i to zdjęcie mi się spodobało. Bardzo mi się spodobało. Uczciwie, codziennie rano piję kawę dokładnie z tym zdjęciem na kubku umieszczonym. Ale, o, tu mam zdjęcie takie, szersza perspektywa tego ujęcia zrobionego, bo wtedy po tym zdjęciu, nie. W związku z tym, że do tego Pułtuska przyjeżdżam dosyć często, bo tu nawet rowerkiem to jest tak, zależy, 25 minut, znaczy tu na rynek to tak 35 minut, tak spokojną jazdą może być nawet 40, a nie 35. Rowerkiem sobie przyjadę, porobię zdjęcia, pochodzę i jest to najczęstszy motyw. W związku z tym okazało się w pewnym momencie, że ja przyjeżdżam tu często i często robię zdjęcie tego murku. W pewnym momencie złapałem się na tym, że ja już robię go specjalnie, wymyślając, a jakby jeszcze inaczej, ciekawiej można było go zrobić. Bo murek jest dobry do tego, żeby na przykład sprawdzić głębię ostrości, jak on ustawia głębię ostrości, ale też jak rysuje. Oto jest zdjęcie tego murku zrobione Elikonem Autofocus. No, to zaskoczył mnie aparat. Mimo że to z Białorusi, Białoruś jest okej, natomiast aparaty z Białomos, fabryki w Mińsku, nie cieszą się reputacją aparatów trwałych, dobrze zrobionych, nie. Awaryjne i w ogóle bierzesz nowy, a i tak to nie działa. W związku z tym ciężko mi było, przeżywałem katusze robiąc zdjęcia tym aparatem, natomiast efekty wyszły fantastyczne. To zdjęcie jest jeszcze nie pokazuje możliwości tego aparatu. Nie pokazuje. Możliwości tego aparatu pokazało zdjęcie. Byłem w Warszawie kilka dni później, robiłem nim zdjęcia i tam było zdjęcie takie pod światło zrobione No trzeba by film obejrzeć. Jak fantastycznie to wygląda. Tu mam inne zdjęcie. Wiatr się zebrał. Na co dzień narzekam na wiatr. Dzisiaj, bo dmucha w mikrofonie, natomiast w tej chwili daje mi to, że da się żyć, da się żyć. <laughs> To jest zdjęcie zrobione w sumie niedawno. To w ubiegłym miesiącu, zrobione śmiesznym bakelitowym aparatem. To jest dla wszystkich, którzy są miłośnikami świetnych obiektywów. Tam nie ma nawet obiektywu, tam jest jedna soczewka. Wyszlifowany dekielek od butelki, jeszcze z czasów wojny zresztą. Ładnie wyszlifowane i zrobione zdjęcie i zdjęcia. Naprawdę aparat jak na jedną, słownie jedną soczewkę, aparat robi rewelacyjne zdjęcia. Gdyby oni dołożyli dwie soczewki, ale mam taki aparat obiecany. Paweł, to do ciebie. Znaczy, prosiłem ostatnio, ale myślę, że tak, który ma więcej niż jedną soczewkę. Także myślę, że zrobię takie zdjęcia innym obiektywem i będzie to jeszcze lepsze. Tu mam zdjęcie, ujęcie ogólne tego miejsca, zrobione, <laughs> o kurczę, kto by pomyślał. Fujica Rapid. Aparat, który jest taki malutki, taki malutki, w którym robiłem zdjęcie z odległości, ponieważ on ma obiektyw, w którym się w ogóle nie ustawia z ostrości. Ktoś, kto ogląda film o Pentaxie 17, gdzie tam są te trzy strefowe ostrości ustawione elektrycznie, twój, to w nim się w ogóle nie ustawia niczego. Nie wiem, czemu takiego nie zrobili. On jest jeszcze prostszy, nawet nie trzeba pojmować żadnych stref. I robi takie zdjęcie. To jest właśnie zdjęcie, dlatego zrobione z większej odległości, bo wiadomo, że jego minimalna to jest tak, powiedzmy, naciągane w instrukcji, mówią 1,5 metra, ale wiadomo, że 2,5 to lepiej nie podchodzić. A propos chłopaka, który tam siedzi, w momencie, kiedy ja stanąłem i zacząłem robić zdjęcie, jego nie było. Podszedł i usiadł. Ja mówię, dobra, to znaczy, że ty widzisz. On tak spojrzał na mnie, że ja tu się podnoszę, żeby zrobić zdjęcie i usiadł sobie. Mówię, to znaczy, że wyraziłeś niemą zgodę na to, żeby zrobić ci zdjęcie. Oczywiście może zakwestionować, ale zawsze to jest zdjęcie artystyczne. Artystyczne. Robienie tym aparatem, takim aparatem zdjęć jest zawsze artystycznym zdjęciem. Oho, ho, ho. Dobra, to jest najstarsze ujęcie chyba tego murku, które zrobiłem tam dalej pod furtką Minolta X700. Wtedy jeszcze nie wpadłem na pomysł robienia samego tej fali takiej. I to była pierwsza próba pokazania głębi ostrości wspaniałym aparatem, za który bardzo dziękuję za pożyczenie. Ale tu już mamy klasykę. Tu jest klasyczne ujęcie A, <laughs> jedno zdjęcie, które jest nie moje, to jest zdjęcie Doroty. Któregoś dnia ona właśnie oglądała już któreś, a to znaczy, że jest nie w tej kolejności. Któreś zdjęcie tego murku mówi, ty, gdzie ty to robisz? Ja mówię, no co, no w Pułtusku tam jest ten murek. Przy czym ona już widziała wtedy kilka zdjęć. Ja mam tu źle ułożone zdjęcia, albo nie wszystkie wybrałem. Bo wtedy ja już robiłem zdjęcia tego motywu, jednego motywu. Jak można by go inaczej ująć? To jest świetna gimnastyka dla oka fotograficznego i ogólnie dla widzenia fotograficznego podejść do jakiegoś obiektu i popatrzeć, no dobra, takie już zrobiłem, a jak zrobić to w inny sposób? I to nie jest tak, że przyjść i zrobić 20 zdjęć, tu, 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 tum, i później wybrać z tego te ciekawsze. Film w aparacie, czyli negatyw, daje to, że ja tak uczciwie to trochę mnie nie stać na to, żeby zrobić 20 zdjęć jednego motywu. To tak robili dawno, dawno temu zawodowcy, w tej chwili mogą tak robić wszyscy. I oni wybierali wtedy to najlepsze zdjęcie. Dzisiaj ja muszę stanąć, a w aparacie na film ja muszę wymyśleć, przewidzieć, wyobrazić sobie, jak to będzie wyglądało na zdjęciu. Jak to mi się rozłoży ta głębia ostrości. W części z tych aparatów nie ma światłomierza, więc zmierzyć światło. Światło się mierzy tak albo w ten sposób, ale wtedy trzeba mieć światłomierz. Więc zmierzyć światło, ustalić, jaka będzie najlepsza ekspozycja. Ten murek jest zdradliwy. W momencie, kiedy świeci słońce, tak jak w tej chwili, to on jest za jasny. W związku z tym trzeba korekcję ekspozycji, jeśli masz światłomierz wprowadzić. Także to nie jest tak lekko zrobić zdjęcie. Coś stukało, ale nic nie spadło na szczęście. W związku z tym ja już tych zdjęć zrobiłem. Aha, i mówiłem o tym, że praca takim jednym elementem bardzo wykształca widzenie fotograficzne i rozwija to widzenie fotograficzne. Jeśli zaczniesz robić takie zdjęcia, kurczę chmurka. Aż wodą zapachniało mi od Narwi, która jest tak jakieś, nie wiem, kilometr. Zacznie rozwijać twoje widzenie fotograficzne. Okaże się, że ty idąc w inne miejsce, nagle zaczynasz je inaczej postrzegać. A ćwiczenie siebie jest najważniejsze. Nie szukanie w internecie, jaki mogę kupić lepszy sprzęt, bo to nic nie da. Ćwiczenie siebie to jest inwestycja, która tobie będzie się zwracała przez następne jeszcze wiele lat fotografowania, a co więcej, będzie dawała ci radość fotografowania, zwłaszcza jeśli pójdziesz w jakieś znane miejsce. Znane miejsce, popatrzysz, zrobisz znane ujęcie, a zanim powiesz, to jest nuda i zaczniesz kombinować. I zrobisz ujęcie, ktoś powie, wow, Ty, ja wiem, gdzie to jest, ale ja tego tak nie widziałem. To jest fajne. A propos tych właśnie, ja tak nie widziałem, Dorota mówi, słuchaj, ale pokaż mi to ujęcie. No i pokazałem i zrobiła takie zdjęcie. Canonem EOS-em 33, bo to jest jej ostatnio ulubiony aparat. Fajny, fajny. Moim zdaniem bardzo fajny aparat. Natomiast ja takich opowiem tutaj o trochę szersze ujęcie, z czego Olympusa XA3. Olympus XA3 jest dokładnie jak ten Pentax 17, ma strefową ustawienie ostrości, z tym, że nie ma autofokusa, nie ma elektryki, która tam dostawia, tylko samo się dostawia, ale to ma coś takiego, że jeśli go zamykasz, to on automatycznie w sposób mechaniczny zrzuca na środkową strefę ostrości. W związku z tym, jeśli go zamkniesz i otworzysz, to zawsze wiesz, że masz ustawione tak od 3 do 10 metrów, czyli do robienia ludzi. I w tym momencie, jak chcesz robić i głębiej, to też będzie jeszcze ok, ale jak chcesz zrobić coś bliżej, to i tak pamiętasz o tym, żeby na obiektywie przestawić. Genialny pomysł. Zdjęcie jest bardzo dobre. Bardzo dobre, ale to jest Olympus, to są obiektywy Olympusa, które są naprawdę rewelacyjne. Szkoda, że Olympus nie zrobił swojego małego obrazka. Tu mam ciekawe zdjęcie. Najpierw pokażę zdjęcie. Jest inne niż wszystkie. Jest inne niż wszystkie, ponieważ użyłem innego sprzętu niż wszystkie. Przeważnie przychodząc tutaj mam jakiś obiektyw, no jakiś aparat. Chciałem powiedzieć, dzisiaj też mam aparat. Jestem w stanie go otworzyć jedną ręką i nie upuścić. Może w ten sposób. Hop. O, nie otworzył się tak szybko. O, gdzie też mam aparat i też zrobię nim zdjęcie. Co prawda ma napisane 105 mm, ale naprawdę to jest odpowiednik dla małego obrazka, bo to średniformatowiec 50 mm i przeważnie robię 50, 38, 40 mm. Tu miałem akurat, w związku z tym, że miałem aparat też pożyczony oczywiście, Canona 1 RS. RS to oznaczało Real Seria, znaczy robił zdjęcia, 12 zdjęć na sekundę na filmie, czyli w 3 sekundy był w stanie cały negatyw wypstrykać. Psz. I negatyw się skończył. Był najszybszym aparatem na świecie. Takim samym, bez dodatkowych silników, bez niczego, chociaż był ciężki. Do niego założyłem obiektyw 70-200, ten Doroty 2.8 i to jest właśnie to zdjęcie zrobione na nim, gdzie widać, jak jest, tam już się rozchodzi ostrość, tu się już rozchodzi ostrość. Też wyszło całkiem inne zdjęcie. Zmiana, mamy jeden motyw. Zmiana ogniskowej, bo obiektywu zmiana ogniskowej powoduje, że też będziemy mieli całkiem inne przedstawienie czegoś. Jeśli człowiek normalnie podchodząc do obiektu patrzy, powiedzmy tym wzrokiem 40 stopni, jak obiektyw 40 mm, to jeśli ja ten wezmę dłuższy obiektyw albo krótszy obiektyw, to już zmienię ten sposób widzenia, pokażę coś w całkiem inny sposób. Dlatego część osób lubi obiektywy, które są inne niż 50 mm, a niektórzy uważają, że 50 jest nudna. Co chodząc po Mławie, robiąc zdjęcia, chciałem udowodnić, ale bardziej by udowodniły te moje zdjęcia z analogów, gdzie robię przeważnie 50. Dlatego ja kocham szeroki kąt, lubię szeroki kąt, ponieważ on pokazuje świat inaczej. A Dorota lubi długie obiektywy, a to jest moje co prawda, ale właśnie zrobione Dorotą obiektywem, ona lubi długie ogniskowe. Wtedy te rozmycia są takie mocniejsze, fajniejsze. Pracuje się wtedy rozmyciami, a przy szerokim kącie pracuje się perspektywą. A propos perspektywy, to jest zrobione klasycznym obiektywem, tylko tyle, czyli 50 ze światłem 1.7, tylko tyle, że było za jasno, za dużo światła i w sumie wyciągnąłem T3 czy A2 to była konika. Muszę sprawdzić, czy to była konika A2 czy A3. Wyciągnąłem maksymalny czas, jaki był, przymknąłem przysłonę i trochę głębia ostrości jest moim zdaniem za duża. Nie jest to rozmyte, aczkolwiek to jest też inny, bo następnym elementem, którym możemy pracować nad danym obiektem jednym, to jest głębia ostrości. Głębia ostrości, która zależy od przysłony. I też mogę ustawić przysłonę na nie wiem, zależy jaki mam obiektyw. Powiedzmy, że mam jasny obiektyw na 1,4 i uzyskać taką papierową rozmycie, a może dać go na 16 i wtedy wszystko będzie ostre do końca świata. W związku z tym <coughs> głębia ostrości zależna od przysłony bardzo nam pomaga w uzyskaniu tego, co chcemy. Czasami, żeby uzyskać tą wielką głębię ostrości, potrzebny jest szary filtr, żeby można było skrócić, bo się okazuje, że nie może użyć aż takiego, nie, co ja gadam, żeby odwrotnie, żeby uzyskać małą głębię ostrości, czyli to pełne rozmycie, trzeba użyć szarego filtra, żeby albo to, co ja zawsze noszę w torbie fotograficznej swojej, teraz mam tylko tą na wyjście, żeby nagrać film, czyli tu nie mam sprzętu, tu w ogóle nie mam aparatu dzisiaj cyfrowego, oprócz tego, co mnie nagrywa. Ale w aparacie cyfrowym mam filtr polaryzacyjny. On służy do tego, żeby właśnie czasami przymknąć, umożliwić mi przymknięcie, czyli zabranie trochę światła, żeby można było zrobić większe, lepsze rozmycia. Także to też jest ważne. Tu jeszcze mam następny aparat. Klasyczne ujęcie. Chodziło bardziej o to, żeby pokazać, no, bo ja te zdjęcia przeglądałem wczoraj i przygotowałem i sobie opisałem dużymi, żebym wiedział, co jest, bo na małych, bo pliki są podpisane, w związku z tym na małych by było widać, ale w tej chwili tak nie pamiętałem. To jest zdjęcie z aparatu z 1939 roku, taki rozkładany, fajny, fajny mieszek firmy Beirette.
Śliczny aparat, śliczny. Jakbym miał powiedzieć, z czym się ostatnio zakochałem, ja jestem stały w uczuciach, jeśli chodzi o kobiety. Zakochałem się tylko w jednej kobiecie. Natomiast jeśli chodzi o aparaty, to nie, to jestem niestały w uczuciach. I ostatnio się zakochałem właśnie w tym Beirette z 1939 roku, ale spójrzcie na to zdjęcie. To się można nie zakochać, mając tak przyjemne rozmycia, plastykę przedwojenną. Jak zrobiłem tam kawałeczek dalej takie pranie suszące się obok jakichś komórek, to jak spojrzałem na nie, mówię, dobra, 39 to nie, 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 to jest bardziej 25 rok, 1900 oczywiście. Śliczny aparat, świetne zdjęcia. I tutaj sprawdzałem go po to, żeby uzyskać głębię ostrości, jaką się da głębię ostrości uzyskać. Format zdjęcia to jest chyba będziemy się zbliżać do końca. To jest najświeższe zdjęcie, albo prawie najświeższe. Kowa X, średni format, ale zdjęcia jakoś to średni format robi w rozmiarze, znaczy ten akurat robi, bo nie wszystkie, robi rozmiar 6x6 i to też zmienia nam perspektywę, sposób widzenia, pokazania. Oczywiście robiąc swoim aparatem cyfrowym nie mam możliwości zrobienia zdjęcia 6x6, ale w sumie co mi szkodzi przykadrować go, obcięcie boków. To nie jest żadne dodanie żadnego elementu. Ja nie posadziłem drzew po bokach, tylko ja przez je obciąłem. W związku z tym to nie jest grafika komputerowa, tylko normalny kadr. Tu warto zwrócić uwagę na tym zdjęciu na miękkość rozmyć, ale to jest tylko średni format. To nic innego takiej jakości zdjęć jak średni format nam nie da, tych rozmyć, miękkich rozmyć. Nie, dobrze, to po kolei idzie. Prawie najświeższe zdjęcie z legendarnego Rolleya 35. Znaczy to jest ten mniej legendarny, bo to jest wersja XF. Natomiast ze świetnym obiektywem. Jakościowo to jednym z lepszych obiektywów. Jak ja bym swoje współczesne obiektywy do niego porównał, to mówię, dobra, to moje do niego dociągają. Moje obiektywy nie są gorsze od tego Rolleya 35. Jeśli ktoś mi powie, że Pentax 17 ma dobry obiektyw, to się obrażę. I że mogli zrobić inny. To jest zdjęcie zrobione aparatem starym, malutkim, chyba połowa tamtego Pentaxa, który ma rewelacyjnie dobry obiektyw. Wiem, obiektyw jest drogi i poniósłby cenę aparatu, w związku z tym pewnie by się mniej sprzedał. Natomiast klasyczne ujęcie, jakich, no nie wiem, czy zrobiłem. O, i będę miał ostatnie zdjęcie. Ostatnie zdjęcie zrobione, no dla odmiany, jest takie trochę miękkie. Trochę miękkie jest to Agfa Optima 200 Sensor. Pierwszy aparat, który został zrobiony z takim dużym pomarańczowym spustem, który miał być delikatny, żeby nie można było poruszyć aparatem. Najprostszy model. Nic nie można ustawić, nic nie można zrobić, czyli nic nie można? Sekundę myślę, bo w związku z tym, że tymi aparatami robię często, Bardzo często mam dwa ze sobą aparaty. Dzisiaj mam jeden. Pozdrawiam, nagram film i zrobię zdjęcia. Natomiast aparacik, który możemy kupić za, nie wiem, 20 zł i cieszyć się zabawą fotograficzną, analogami, bo to jest aż przyjemne. Nim zrobiłem ostatnie tutaj zdjęcie i więcej następne zdjęcie zrobię o tamtym, co pokazywałem przed chwileczką. Ihagee też przedwojennym, to jest jakiś 34 rok, 1934 rok, produkcja, wszystko w nim chodzi. Kosztowało mnie to dużo, żeby w nim wszystko chodziło. Czyszczę go i uruchamiam chyba już drugi rok, ale dzisiaj stwierdziłem, dzisiaj już dojrzał do tego, żeby zrobić zdjęcia. Ale film miał być nie o starym aparacie, który uruchamiałem przez 2 lata, tylko o tym kawałku murku, który fotografuję od 2 lat i który, jeśli się wybierzesz sobie jeden element i zaczniesz go fotografować, to po pewnym momencie okaże się, że ty coraz lepiej poznajesz ten element. Zaczynasz zauważać szczelinki, jakieś uszkodzenia, zaczynasz je podkreślać, wyciągać, patrzeć na inny kąt, inne ustawienia. Okaże się, że przede wszystkim widzenie fotograficzne zależy od ilości zrobionych zdjęć, ale też od myślenia i od patrzenia. W związku z tym chciałbym, żebyś zrobił coś takiego, wybrał sobie jakiś element i to nie chodzi o to, bo ja wiem, drzewo na tym robione o wszystkich 4 porach roku. Ja nawet takie zadanie kiedyś zrobiłem, doszedłem do połowy i stwierdziłem, o Jezu, ale to jest nuda, bo ja nic nie robię, ja tylko stawiam aparat w jednym miejscu, naciskam spust, a coś się zmieniło, ale to coś nie zależało ode mnie. Mój wpływ na to zdjęcie był tylko za pierwszym razem, kiedy wybierałem kadr, a później to już nie było żadnego wyboru. Żadnego. Później po prostu cykałem zdjęcia. W związku z tym takie wyzwanie, czyli drobny jakiś element. To nie musi być drobny, to może być średni element, ale taki, że można było do niego podejść, odejść, zrobić go z góry, z dołu, taką ogniskową, taką ogniskową. Naprawdę wyzwanie, zrobienie 20 logicznych zdjęć, każde inne, naprawdę rozwinie twoją widzenie fotograficzne. A rozwoju widzenia fotograficznego sobie i Tobie jak najbardziej życzę. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do obejrzenia galerii. Na koniec puszczę jeszcze raz te wszystkie zdjęcia jako galerię zdjęć. Tam jest jedno Doroty, pamiętajcie, także nie są podpisane, że moje, bo jedno jest Doroty. <laughs> Haha, kto pamięta, to wie. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają kanał, czyli patronom i osobom, które tu na dole kliknęły wspieram, bo to dla mnie, bo dzięki Wam kanał trwa. Dziękuję też wszystkim osobom, które pożyczają mi aparaty na analogii, bo dzięki Wam trwa kanał analogowy, bo mam czym robić zdjęcia. I ogólnie dziękuję widzom kanału Fotografia jest Fajna, że mimo wszystko oglądają mnie jeszcze. Zapraszam do obejrzenia galerii i do zobaczenia. Cześć.